Boom! Dzień dobry, cześć i czołem, kluseczki z rosołem. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jako że tutaj trafiłeś, to prawdopodobnie zajmujesz się streamingiem albo szukasz jakichś ciekawych rozwiązań. Powiem wam tak, borykałem się z pewnym problemem, chociażby przy transmisji na żywo z Dark Souls, żeby zrobić licznik śmierci na żywo i wiem, że takie urządzenie to jest Steam Deck. Ja wam dzisiaj pokażę, jak zrobić licznik śmierci, jak zrobić czujnik tętna i jak wykorzystać, jak zrobić kamerę bez kamery. Podjeżdżamy do tematu. Boom! Najważniejsze w tym wszystkim, słuchajcie, żeby zrobić wirtualną kamerę, czy zrobić licznik śmierci, czy zrobić czujnik tętna, to jest tak. Najważniejsze, musimy posiadać telefon. To jest podstawa podstaw. Może być jakiś stary telefon, wszystko to ogarnie, także na spokojnie. I potrzebujemy coś, co mierzy wam tętno w czasie rzeczywistym. Wiadomo, że te odchyły przy tętnie są, ale uważam, że licznik śmierci, jeśli gramy sobie w Dark Souls i wciskamy sobie jednym przyciskiem, dodajemy sobie do sumy śmierci, to wygląda, zdecydowanie to jest wygodniejsze niż, tak jak wiele osób robi, minimalizowanie, dodaj +1 i zrobienie. Przy okazji tych liczników możecie zrobić naprawdę bardzo wiele. Wiem, że są specjalne wtyczki do tego, do OBS-a, żeby to zrobić. Ja osobiście powiem tak, spróbowałem wgrać te wtyczki, żeby tam poszczególne aplikacje korzystać, ale każda wtyczka kończyła się tym samym, że po prostu albo mi się to krzaczyło, albo wysadzało mi OBS-a, bo za dużo było kombinowane. I myślę, że to, co ja opatentowałem, to jest najlepszy sposób. Dlaczego się z wami tym dzielę? Widzowie, jest to rzecz, której po prostu nie znalazłem. Jak zrobić fajny licznik śmierci, czy jakiekolwiek inne liczniki i nie znalazłem takiego poradnika, nie znalazłem, kto gdzieś tam doradza, kto to wytłumaczy i wszystko jest zawsze jakieś takie, wiem, że możesz mieć do tego Steam Decka, mam nadzieję, że ci się to przyda. Lecimy. Dobrze, żeby wam to pokazać, jak wyglądał mój licznik śmierci, no to udało mi się ogarnąć coś w ten deseń tutaj, możecie sobie zobaczyć, oraz czujnik tętna, który też sobie tutaj ogarnąłem w ten sposób. Myślę, że fajny bajer, aby urozmaicić transmisję, czy chociażby jakiś film, który wrzucamy. Używać telefonu w ten sposób, tak jak wam wcześniej powiedziałem. Pobieracie aplikację, którą aktualnie macie tutaj na ekranie. Kliknij zainstaluj, tyle. Drogi widzu, aby tutaj aktywować ten stream z telefonu, pobieracie aplikację, którą ja wam już podałem, czyli tą ze sklepu Play. Następnie ten kod, adres urządzenia kopiujecie i wklejacie go sobie w OBS-a, konkretnie tutaj. Prawda? Myślę, że to jest bardzo prosty patent, że ogarniecie, nie? Następnie pobieracie sobie aplikację, która nazywa się, nie wiem, licznik kliknięć. Ja to rozkminiłem w ten sposób. Ja pobrałem konkretnie tą. Dobra, jak widzicie, mamy tutaj nasz licznik kliknięć. Następnie bierzemy sobie oczywiście, przesuwamy to w miarę możliwości. Możecie sobie wybrać inny, jeśli tam się ten wam się wizualnie nie podoba. Kadrujemy go sobie odpowiednio. Ok.
I w tym momencie umieszczamy to gdzie tylko chcecie w czasie rzeczywistym. Zobaczcie, macie licznik kliknięć, czyli automatycznie zginąłeś, nic nie minimalizujesz, klikasz sobie. Myślę, że patent jest przydatny? No nie wiem, no ja nie znalazłem nigdzie. Ja nie znalazłem nigdzie, gdzie ktoś wytłumaczył jakiś licznik kliknięć albo coś takiego. Mówię, to urządzenie w taki sposób zastępujemy sobie Steam Decka. Myślę, że patent fajny, mamy dużo więcej opcji, bo możemy praktycznie korzystać ze wszystkiego, co mamy na telefonie. Następnie na przykład, mówię, to akurat do czujnika tętna potrzebujemy jakieś urządzenie. No ja mam Garmina Venu SQ2 czy coś takiego, więc moja aplikacja mierzy mi moje tętno na bieżąco. Tutaj możecie zobaczyć na szybko, czekajcie. Tutaj możecie zobaczyć na bieżąco, że tętno podskoczyło mi o 15, no ale mówię, wymogiem tego jest również to, że posiadamy poszczególne urządzenie, które mierzy nam tętno na bieżąco. Bierzemy sobie taki na przykład miernik, teraz kadrujemy go odpowiednio, co nas tam interesuje. No wiadomo, ale teraz mamy taką brzydką obwódkę, nie? Wchodzimy sobie filtry, dodajemy filtr efektów, następnie dajemy sobie kluczowanie koloru. Cykens i ustawiamy własny kolor. I teraz szukamy poszczególnego koloru, który tutaj możemy sobie... I teraz tak, bierzemy, to jest taki kolor jakiś taki ciemny, o, coś ten deseń. I w tym momencie automatycznie zyskaliśmy przezroczysty miernik tętna na bieżąco. No także widzieliście, jak to wygląda. Następnie mówię, no to zależy od tego, co potrzebujemy do naszej aplikacji. Wydaje mi się jednak, że najczęstszą formą, którą wy będziecie korzystać, to możemy na przykład sobie zrobić kamerę internetową w ten sposób, nie? Jak tam, Czesio? Zajebiście. Zrobicie sobie kamerę w ten sposób, czyli nie musicie kupować już Logitecha C922, a wystarczy wam, no wiadomo, troszeczkę spowolnione to tam jest, ale co ważniejsze i z tego sądzę, że będziecie korzystali, bo to jest takie patenciarstwo, nie? To jest taka sztukateria, to jest takie na trytytkę. Najważniejsze. Kolejną rzeczą możecie streamować w sposób dosyć innowacyjny, korzystając z efektów dostępnych w różnych poszczególnych platformach. I to również sobie, słuchajcie, widzowie. Okej, ustawiamy sobie telefon w ten sposób i automatycznie mamy kadra, jakbyśmy byli Grinchem czy cokolwiek innego, także możecie w pełni skorzystać z takich fajnych efektów. Myślę, że spoko, nie? Fajny live'ik. Czy chociażby, widzowie, jesteście fanami Naruto czy jakiegokolwiek innego anime? No myślę, że w trakcie streamowania, jak jesteś jakimś fanem Naruto, Dragon Balla czy cokolwiek innego, wcale nie jestem Narutowym głupkiem. Myślę, że no taka transmisja by się wyróżniała na tle w zupełności innych, prawda? Mówię, to jest jeden z 1000 patentów, który możecie skorzystać. To jest naprawdę bardzo wygodne urządzenie i w szczególności No, nie widziałem nigdzie takowego poradnika. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Ten patent możecie również wykorzystać bardzo łatwo, jak widzowie namawiają was, żebyście ponagrywali jakieś gry. W ten sposób, zobaczcie sobie widzowie, że możecie chociażby pograć z innymi widzami w jakieś gry online, w typu na telefonie, tak? Czyli możecie dzięki temu streamować, możecie dzięki temu, no mówię, naprawdę możliwości jest pełno, nie? Także to mówię, to głównie zależy od tego, jak chcecie wykorzystać poszczególną aplikację. No, także tutaj możecie na przykład połączyć się z kolegami, nie? Czy jakiegoś Warzona na telefonie, czy cokolwiek innego. Więc no macie pełen wachlarz możliwości. No i myślę, widzowie, że tym pięknym akcentem możemy zakończyć ten piękny poradnik. No jakbyś był DJ-em chyba, jakbyś bawił się jakiś DJ-kę z takim czymś, a chcesz być incognito, to myślę, że patent jest w porządku. Ja byłem Szerman, nagrywam co jakiś czas sobie regularne transmisje na YouTubie. Jeśli ten poradnik ci się oczywiście podobał, napisz w komentarzu. Jak masz jakiś lepszy pomysł, napisz w komentarzu. Jak uważasz, że to jest totalnie do dupy, też napisz. A jak chcesz mnie pocisnąć, również możesz to napisać. Z tej strony Szerman, zapraszam co jakiś czas na transmisję, gramy sobie na żywo, miła atmosferka, fajne bajerki. No myślę, że ktoś z tego na pewno skorzysta, bo ja długo szukałem konkretnego poradnika, coś w podobie w ten deseń. Zatem, drogi widzu, nie zostaje nic innego. Udostępnij to koledze, który streamuje, udostępnij to gdzie chcesz, nakarmmy te algorytmy, które nazywam Pac-Manem. No niestety tak to działa, że jesteśmy jedną wielką statystyką. Jeśli ci się poradnik podobał, nie zapomnij go ocenić, nie zapomnij go polecić. Może podeślij znajomemu, który nie będzie sobie radził z obsługą OBS-a czy cokolwiek innego. Wiem, że to jest bardzo prosty patent, ale mi się na przykład bardzo przydał. Uważam, że to jest naprawdę fajne, fajne możliwości. To głównie daje gamę fajnych, fajnych, fajnych efektów, nie? Znów nie działa to wideo. Dziękuję. Zapraszam oczywiście YouTube, Twitch, TikTok, co tylko chcesz, gigashoty, fajne momenty. Z fartem wilki, bajo! Puh!